Siemano widzowie, z tej strony Mendi, ale w dzisiejszym odcinku zobaczymy, czy szybciej zostawicie lajka wy, czy ja teraz zostawię przy tym komputerku, dobra? Tu klikam i zostawiam lajka, dobra, tu, dobra, jeden like zostawiony, dwa, dobra, i jeszcze piszę komentarz, a w komentarzu piszę, nie wiem, w komentarzu piszę swoje imię, jakie mam, dobra, okej, dobra. I kto to szybciej zrobił, wy czy ja? Możecie napisać.
Mendi, Mendi!
Co oni w ogóle tutaj?
Mendi, zalewamy Brookhaven dzisiaj.
Chodź, chodź! Zalewamy Brookhaven.
Co wy robicie?
Zalewamy cały Brookhaven. Cały Brookhaven zalewamy.
Jedziemy na autostradę i zalewamy Brookhaven.
Ej, to poczekajcie, idę po straż.
Całe miasto zalewamy.
Czekajcie, też chcę.
Dobra.
Ej, ja też chcę zalewać.
Dobra, to czekamy.
Ej, dobra, widzowie, szybko, w ogóle jaka akcja będzie.
Zalewamy całe miasto.
Zalewamy.
Ej, dobra, idealnie czeka na mnie.
Będzie podwodne Brookhaven.
Okej. Dobra, to na autostradę, ta?
Podwodny Brookhaven.
Dobra, jadę z wami.
Tak, jedziemy na
Na
Dobra, dawaj na autostradę za
autostradę.
sygnałach!
nami.
Jedziemy!
Dobra, idealnie na sygnałach, jazda.
Idziemy zalać to miasto.
Ja was tutaj poprowadzę.
Ej, to na górę, tak? Dobra. Ej, to idealnie, żebyśmy nie
Tak, tak.
Tak.
zatonęli. Dobra.
Nie, spokojnie, mamy tutaj sposób, żeby...
Jest dobrze.
My przeżyjemy, spokojnie, spokojnie, nie bój się, Mendi.
Dobra, dobra. To idziemy zalewać.
Dobra, dawaj tutaj.
Ej, normalnie, taką ekipę to mogę zalewać. Dobra.
Całe miasto będzie zalane, całe będzie w wodzie.
Dobra, wykręć to.
Dobra, oj, <laughs> czekaj.
<laughs> Dobra.
Zalewamy!
O, jestem.
Dobra.
Ej, pierwszy. Dobra.
<chuckles>
Dobra, jedź.
Dobra, ja się ustawiam najdalej i... Dobra, ja się ustawiam tu.
Dobra, dobra.
Dobra, idealnie.
No i uwaga.
Dobra, no i zalewamy!
Dobra, ej, ale ustaw się też obok nas.
Jesteś gotowy?
No co ty robisz?
O no, dawaj, dawaj.
Dobra, dobra, czekaj.
Ej, odpalamy?
Zaczynamy odliczanie chyba.
Poczekaj.
No, czekaj.
Ja tu wszystkie odpalę.
<chuckles>
Dobra. No, Aroshi, nie, kto to tam? No, ty prowadzić nie...
Czekaj.
Jak ty chcesz zalać miasto, jak ty prowadzić nie potrafisz?
<laughs> Dobra już!
<laughs> Dobra, no, tak?
Jest dobrze.
Ła! Czekaj,
Co ty
<laughs>
wpadłem gdzieś. Dobra.
robisz?
Jest dobrze.
<laughs> Dobra, zalewam miasto.
Dobra, zalewamy.
Lejemy!
Ej, co my najlepszego zrobiliśmy?
Co się stało? Ile wody?
Co się zalało?
Ile tu jest litrów wody?
Jak to naprawić teraz? Ale w sumie jest fajnie, fajnie to wygląda.
Ej, przesadziliśmy, ej, chodźcie, przesadziliśmy kompletnie.
Dobra. O, ja pływać nie umiem. Dobra.
Jak ty pływać nie umiesz? To
Jak?
Dobra.
po co ty chciałeś zalewać, jak ty pływać nie umiesz?
Właśnie, zaleć miasto nie umiem spływać?
Dobra, jest dobrze. Ej, nie mogę wejść tu.
Ej, dobra. Ej, dobra, chodźcie, poczekajcie. Okej.
Boże, to jakieś w ogóle łódki są wszędzie.
Dobra, dawać, siadaj.
Co my zrobiliśmy?
Idziemy łódką szybko. Dosiadam do ciebie. O, jestem.
O, dobra, dawaj. Płyniemy.
Dobra,
O
O,
o nie!
nie! No.
o nie!
<chuckles> O nie!
To co ty zrobiłeś
Dobra, wsiadajcie.
Mam głowę w wodzie!
nam?
<chuckles> Wsiadajcie.
Dobra, idę do tej. Ej, coś tu jest!
O, dobra. Co?
Co się dzieje? Kim ty jesteś?
Co to jest?
A, jakaś syrena!
Co to jest? Weź to.
Albo co? Co on nie ma głowy?
O nie!
Co się dzieje?
Co jest? Czemu jesteś syreną?
Mendi, stałeś się syreną!
Ej, też jestem syreną, co jest?
Staliśmy się syreną jakąś!
Halo! Co wy robicie?
Jak?
Jak ja pływam śmiesznie.
Halo? Jak?
Nie, dobra, ja chcę wrócić do swojej postaci.
Co się dzieje z wami?
Właśnie, jak to naprawić?
Dobra, nie. O!
Halo?
Co się z wami stało?
Dobra, wracam do swojej postaci. Dobra.
Jak?
Ej, nie, to nie może być, dobra. Ej, tam jest jakaś jaskinia ogromna. Ej, dobra, chodźcie.
Gdzie?
Chodź, siadaj.
No, siadam.
Wsiadaj, wsiadaj do mnie.
Dobra, ja już siadam zaraz.
Jestem.
Czekaj, gdzie jesteście?
Wsiadaj w lewo,
Dobra, widzę was.
Na łódce.
dawaj.
Dobra,
A
Gdzie ty jesteś?
czekaj.
ta łódka, ajaj.
Płynę.
Bierz to i płyń do nas.
Dobra.
Ale no bierz się sobie swoją łódkę, tu nie ma miejsca już.
A, czekaj, to jestem tobą. Dobra. I...
Dobra, tam jest jakaś jaskinia.
Dobra, mam.
Płyniemy.
O, ale to zasuwa. Ej, to jest kozak.
Co jest?
No szybkie jest.
Ale fajna ta jaskinia.
Ej, co to jest?
Co tu się dzieje?
Co tu się stało? Coś od wody takie...
Uuu.
Ej, co to jest?
A bo tu
Zniszczyło cały kemping.
A bo tu kemping cały jest, no.
zalaliśmy jakiś ten.
Co my zalaliśmy?
To zalaliśmy wszystko.
O kurde.
Ty czemu tu coś płynie pod wodą?
A tu ludzi nie ma w ogóle.
Co jest?
Ale można wejść do tego auta tutaj?
Właśnie powiem ci, że on chyba jest cały zalany, chyba nie można.
Chyba nie.
Nie, nie.
Można!
O, można!
Jestem!
Można?
O, dobra.
Ej, bo tam ten, bo się utoniemy tam.
A to jeździ?
No jak ma jeździć w wodzie?
Czy...
Nie jeździ. Ej, to słychać tak jakby było odpalone.
No właśnie, tak jakby się jakiś silnik może coś...
No? Ej, ale tu jest jakaś jaskinia, chodźcie, idziemy to zobaczyć.
Nie, nie, nie.
Lecimy.
Dobra, dawaj do jaskini, to jest ciekawsze.
Dawaj, ała, nie, znowu!
O nie! O nie,
Gdzie jesteście?
Mam głowę w wodzie!
najgorzej.
Przewróć
Dobra, nie.
A.
to!
<chuckles>
Dobra, chodź do tej jaskini, szybko.
Dobra, ja skaczę po wodzie.
Ej, tu jest ta jaskinia, patrz.
Ja sobie popłynę.
Wow, co się stało?
No ej, nie wiesz, pływaj tu. Co to? Ej, patrz tą wodę.
Co jest? Ej, co?
Co stało z tą wodą tu?
Jakiś śląd tu jest w ogóle. Patrz to.
Witam.
Jak ty pasujesz do tego?
Tam.
Witam.
Jaki sekret? Znaleziony sekret, zatopiliśmy Brookhavena, jeszcze sekret znaleźliśmy.
Co tu się stało? Właśnie. <chuckles>
Idealnie fituje mi do postaci.
No zobacz to, jak...
To...
Weź daj, ja chcę.
Dobrze, dawaj, dawaj.
Dobra, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
No i warto było to zalać.
O!
Yo!
Jestem królem podwodnego Brookhavena.
Posejdon, Posejdon.
Posejdon. Ale nie, to taki mroczny Posejdon atakuje.
Ty, co to jest?
<laughs> Już teraz w kinach.
Jakieś kryształy specjalne.
Musisz zostawić lajka, inaczej cię zjem. <laughs> Normalnie.
Jakieś kryształy tu są jeszcze.
No.
Fioletowe.
Dobra, bierzemy to.
Bierzemy?
<chuckles>
Bierzemy to, wszystko!
Bierzemy.
No nie, zostaw, to moje.
Dawaj, uciekamy, bierzemy.
Bierzemy.
Jak jestem królem, to moje. Ej, tu można stanąć. Nie, nie można.
Co?
Zabieramy wszystko.
Gdzie? Nie, nie można.
Nie wiem, dobra, ale... Ej, tu, na krysztale, kryształku.
Czekaj. A, czekaj.
Tak czy nie? Ej, weźcie, odejdźcie.
A no dało się tak, no.
O, jestem, stoję.
Wow.
W ogóle to jest mega dziwne. Ej, dobra, uciekamy stąd.
Dobra, bo nas goni
Dobra, uciekam
Biorę to.
zaraz.
stąd.
I z nas da, nara. Nie!
Wow.
Zaklinowałem się. O, jestem!
<chuckles> Musisz o!
Nie.
Czekaj.
O nie!
O, o nie!
O nie!
Co wy robicie?
Nie!
Znowu utoniecie.
Dobra, jestem!
Co wy robicie?
Nie, no nie skacz po nas!
Wejdziecie, o! <chuckles>
On się skacze, nie!
<laughs> Jestem
Nie, bo ten, wywalimy się. Dobra, o, jest git.
O!
cięższy niż łódka.
Dobra, jedziemy, jedziemy.
Tu, tu, tu. I w trzech. Tu, tu, to trochę powoli idzie.
Wiecie? Chyba jestem cięższy niż łódka.
<chuckles>
Ej, ale tu zobacz, tu jest niezatopione. <laughs>
No.
No, trzeba to zatopić.
Czyli nie wszystko zatopiliśmy. Jest jeden plus tego.
No bo byliśmy tylko na autostradzie, więc no więcej się nie udało zalać.
No tak.
Ej, a jak bank byśmy okradli? Zobaczcie.
Jest tu bank? O, jest bank!
Ej, idziemy bank okraść. <laughs>
Ty, podwodny bank!
Ej, nie mogę tu... O, podwodny.
Ale nie, bo to na dole jest wejście. Dobra, bierzcie kartę. Ej, karta!
Ej, nie ma sejfu.
A nie, jest karta.
Tu nie trzeba karty. Wow!
Ej, ale cała kasa znikła.
Co jest?
To Lipton.
Ej, dobra.
Może zalało się.
A tu można wejść?
Zalało pieniądze.
<gasps> Patrzcie na to.
Ty, to, ej, to jest tylko woda, czekaj.
Działają kamery?
Ty! Pato! Tu nie ma wody.
Działają kamery?
Ty, ja się zaklinowałem, nie mogę tam wejść.
Uwaga, czy działają? Działa! Kamera działa!
Jak to kamera działa? Nie, nie działa, dobra.
Działa kamera, nie zalało się.
Ale no tu się nie zalało.
Działa.
Ej, konkret.
Właśnie.
Czaisz to?
Co się dzieje?
Czyli całego miasta w sumie nie zalaliśmy, tutaj jest jeden plus przynajmniej, mamy się gdzie schować.
Ale jak tu woda? Zobacz.
Jaka
Właśnie.
Ej, ja jeszcze jedną rzecz chcę zobaczyć.
skrytka.
Chodźcie szybko na posterunek policji przecież.
Dobra. Ej, płynę!
Dobra, lecimy.
O, co jest? Dobra.
Ej, na posterunek policji, szybko, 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 patrzcie, to jest basen.
Ty, ja coś to z więźniami.
Co się dzieje?
<chuckles> Basen pod wodą, co
Basen w basenie.
Basen pod wodą.
jest?
A nie, tu nie ma wody.
<chuckles> Jak to?
Ej, co? Ty, to jakaś woda inaczej w tym mieście teraz działa.
A, co się dzieje?
O kurczę.
Tam, gdzie jest woda, jej jakby nie ma.
Jakaś inna grawitacja.
Coś z wodą się stało.
Ej, co tu się stało? Dobra.
Ta woda jakaś, nie wiem, lata, może nie wiem.
A to celi? Ej, chodźcie, zamknę w celi teraz.
Zepsuło się.
Właśnie coś stało z więźniami.
<laughs>
Dobra. O, nie wiem, nie wiem.
Przecież jak więźniów zalało, to mogą uciec teraz.
Ej, no, poczekaj, a jeszcze muszę zobaczyć.
O jest, jest woda w środku, to wszystko zalało.
Dobra, o!
Ej, coś tam jest! Chodźcie!
Gdzie?
Gdzie?
Chodźcie! To znalazłem! Gdzie wy jesteście?
Co znalazłeś?
My jesteśmy przed komendą.
Ała, dobra.
To ja też płynę po was. O,
O, dobra, no.
Jestem.
chodź, szybko, skakuj.
Wsiadam.
O nie! Co tu się dzieje?
No nie.
Dobra.
O, działa.
Patrz na to.
Lecimy.
Widzicie to?
Co to jest?
Chodźcie.
Co to jest? Jakaś korona tam jest.
Chodźcie.
Skąd to się to wzięło?
Idziemy tam. Idziemy to sprawdzić.
Co to jest?
Co tu się stało? Ty, a to...
Co to jest?
Wow! Skrzynka ze skarbami!
O kurde. Jeszcze
Zostaw ją! To moja.
Pieniądze!
jest on jest w ogóle.
Będziemy bogaci! Wow! Będziemy bogaci!
Moja jest. Zostaw ją.
Moje, zostaw!
Nie!
Ej,
Pomocy!
Nie!
zamknęło cię!
Men!
Co się dzieje?
Nie! <chuckles> Co jest? Czemu zamyka nas?
Zamyka nas w skrzynce! Co jest? Ej, nie!
Ej, zamknąłem was!
Nie!
Wypuść mnie! Wypuść!
Czekaj.
Nie mogę wyjść!
<laughs>
Nie mogę wyjść!
Zostaw, nie otwieraj tego, nie
O, jest!
Ej, zamknęli mnie!
otwieraj! Zobacz!
Zamknęli mnie, pomocy!
<laughs>
Zamknięte. Ej, ja chcę tam wejść.
<chuckles> Nie!
Ja chcę tam wejść.
O, czekaj, czekaj, bo mnie zamknęli.
Zamknij mnie tam.
A mnie też zamknęli.
Nie! No gdzie zostałem?
Nie.
<laughs>
Pomocy, co jest?
Zostałem zamknięty za Dixem.
Dobra, otwieramy cię.
A ja jestem w ścianie w ogóle. <chuckles> Ja mam jeszcze gorzej.
O nie, ja też.
<laughs>
O nie!
Nie no,
Jak to?
Najgorzej.
wypuśćcie nas.
Co się z wami stało?
Co? Jestem w podłodze!
Pomóż mi!
No próbuję.
Jestem w podłodze w ogóle.
Ale wleć, wleć, wejdź we mnie. Może mnie wypchasz. O, dobra, udało się, dobra.
Dobra, dobrze. Halo, co się tu dzieje?
A Adixu niech tak zostanie.
<chuckles> O!
Jakieś ofiary muszą być, niestety.
Nie, co jest?
Weź te...
<chuckles>
A nie.
Zamknęli mnie.
Dobra, zostaw go tak już.
Zabieram złoto, idę, siema.
Dobra, ofiary muszą być, niestety Adixu tutaj, no...
Nie! O!
Przykro, było fajnie.
Łatwo.
O jest! Wydostał się!
Wszedłem.
Kurczę, szkoda. Dobra. <laughs> Ej, tu też coś jest, patrzcie.
Tu jest jakieś przejście. Ale skrytka na chowanego!
Jestem za! O.
Dobra, idealnie.
Wow.
Ej, idziemy tutaj jeszcze.
Co tu się dzieje?
I patrzcie, tu są w ogóle koniki morskie. Meduzy.
Co to jest?
Ano?
Rafa kolorowa. Ej, karłasz, myjnia. Zobaczcie, jak szybko umyć auto, no masz ten,
<chuckles>
<chuckles>
podwodne miasto. A co?
No fajne.
<laughs> Od razu całe się umyje.
No i kozacko.
Ej, nie, to naprawdę super wygląda.
Dobra, co tu jeszcze jest?
Okej, to chyba będzie tutaj wszystko, co jest. Wszystkie sekrety podwodnego
Mi się wydaje, że warto było zatopić to miasto.
Ale fajne.
Ej, nie, no to był dobry
Raczej warto było to zrobić.
No.
pomysł, żebyśmy to zatopili. Jest super.
Nowe sekrety.
No i drodzy widzowie, w sumie, jeżeli oglądacie ten odcinek do końca, to tak, to jest inna gra. Byście mi nie pisali później 1000 komentarzy, Mendi, to jest inna gra. <laughs> Aż Rozi się śmieje. <laughs> Tak, to jest inna gra, ale
<chuckles> No to jest raczej logiczne.
<laughs>
jest na tyle fajna, że trzeba wam pokazać. Więc na razie trzymajcie się do kolejnego odcinka.
<chuckles> Cześć, cześć.
Siema!